Wczas. Klara je dzisio jak apluzyna, a strōmy ściyrpłe ślimtajōm. Pod biołōm koldrōm, sztajfnōm ôd mrozu, ruszy cieprawa niy majōm. Luft jakoś sztopnył, aż pluca chyto. Ptok sie do płota przycisko. Ino kajś z chałpy, zza sinej miedzy, jedne światełko sie blysko. Ziymia niy dycho na starej hołdzie, kajś z dalsza szłapiōm szczewiki. Piyrsi na szychta idōm wczas rano Alojz ze szwagrym Gustlikiym. Ani ich gawrōn dzisio niy wito, ani im pies niy zaszczeko. Ino utopiec chrupie we stawie pod lodym za starōm sztrekōm.